Siema, z tej strony Jakub Card. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się nowemu listingowi projektu, jakim jest BERACHAIN. Powiemy sobie mniej więcej, na jakich poziomach warto go skupywać i w sumie jak go rozgrywać, jak i również pokażę wam bardzo fajny wskaźnik, jak i również rzucimy okiem szybko na sytuację Bitcoina oraz Ethera. Ciekawi, także zapraszam do oglądania. Dobra, a więc przechodzimy do odcinka. Jeszcze szybko zaznaczę, że ten materiał nie jest poradą inwestycyjną, po prostu opowiadam o tym, jak sam rozgrywam rynek. Dobra, a więc zaczynając od, powiedzmy, głównego tematu tego odcinka, w ostatnim czasie miał listing token BERACHAIN, w zasadzie dzisiaj go miał i jak sobie zobaczymy, został listowany w jednym momencie dzisiaj na naprawdę wielu, wielu giełdach. Jak sobie zobaczymy, mamy tutaj w zasadzie topkę, mamy OKX-a, BitGeta, Binance'a, MexC i właśnie również Bybita. I zanim sobie przejdziemy do łapania pułapów cenowych, na jakie pułapy się zapatrzeć, w zasadzie przybliżę wam mniej więcej, czym jest projekt BERACHAIN, bo myślę, że warto sobie właśnie go przybliżyć, zanim zaczniemy w cokolwiek inwestować. Więc jeśli chodzi o sam projekt, to BERACHAIN jest to projekt warstwy pierwszej, który poza airdropem zyska popularność poprzez Proof of Liquidity. No i tak naprawdę raczej nie będzie to dla was jakiś przełomowy projekt, mamy tutaj klasyczne DeFi, staking walidatorów i tak dalej, to wam prawdopodobnie jest wszystko znane, jeśli kiedykolwiek używaliście Keplera i znacie środowisko kosmosu. Dobra, a więc dlaczego ten projekt ma blisko milion obserwujących i gdzieś tam na pewno wam się szczególnie dzisiaj rzucił on w oczy, jeśli używacie Twittera, a to wszystko oczywiście za sprawą airdropa. Więc jak to przy airdropach bywa, jest naprawdę spore zamieszanie, ponieważ sporo osób narzeka, że nie dostało praktycznie nic albo dostało bardzo, bardzo małe kwoty. Bo tak naprawdę BERACHAIN, on dosyć długo jest na rynku, tak? Już jakiś czas temu powstał jego testnet i mogliśmy go używać. Później mogliśmy sobie swapować na ich takich, powiedzmy, giełdach i wykonywać dodatkowe zadania tak naprawdę od swapów, mintowania, poprzez kupowanie NFT-ków. No było tego sporo, jeśli jesteście zaangażowani w airdropy, to wiecie, że to też sporo czasu potrafi po prostu zjeść. I główne niezadowolenie, jeśli chodzi o ten ostatni airdrop, to tak naprawdę właśnie te kwoty, o których wspomniałem, i niejasne zasady, jeśli chodzi o dystrybucję tego airdropa. Bo jeśli zobaczymy sobie na cenę tokena, no to wynosi ona 7 dolarów, gdzie w szczycie mieliśmy blisko 15.
Jeśli ktoś sobie pomyśli, że on by dostał kilkaset tokenów, to byłby zarobasem. No prawdopodobnie by tak było, tylko te kilkaset tokenów dostało naprawdę kilka nielicznych osób, które prawdopodobnie też na prowizję już trochę wydały. No tak to jest teraz w tych airdropach zrobione, że niestety też musimy coś wkładać, bardzo często nie tylko czas, ale też własne fundusze, żeby pokryć właśnie jakieś fee, gas fee i tak dalej. Czego się dowiadujemy, jeśli chodzi o tak naprawdę ten airdrop, tak podsumowując? No to najważniejsze kryteria. Kryteria, za które mogliśmy otrzymać jakieś tokeny, jeśli chodzi o airdropa, no to interakcje z dAppsami właśnie od BERACHAIN oraz same aktywności w tym ekosystemie. Prawdopodobnie tutaj chodzi właśnie o jakieś swapowanie. Więc jeśli robiliście cokolwiek, swapowaliście, czy kupiliście jakiegoś NFT-ka, czy cokolwiek robiliście na dAppsach i w ekosystemie BERACHAIN, tak naprawdę nawet jest szansa na właśnie te kilkadziesiąt, czy nawet kilkaset dolarów, więc warto to sobie we własnym zakresie jeszcze sprawdzić, czy jesteśmy eligible do tego właśnie airdropa. Jak sobie zobaczymy na polskie podwórko, no to jest ze skrajności w skrajność. Dużo osób kupowało NFT-ki, tak naprawdę nic nie dostało, a niektórzy właśnie robili przez rok klikali i dostali właśnie 5,5 tysiąca dolarów, jeśli sprzedaliby to prawdopodobnie na górce. Więc ze skrajności w skrajność mamy ludzi zadowolonych, mamy ludzi niezadowolonych, ale BERACHAIN najważniejsze, że szum wokół siebie zrobił. Więc na początku tego materiału, omawiając BERACHAIN, wspomniałem o czymś takim jak Proof of Liquidity. I w zasadzie chciałbym wyjaśnić mniej więcej, co to jest, bo jest to coś naprawdę dosyć ciekawego i myślę, że większość z Was się w tym właśnie połapie. I jeśli to Wam nic nie mówi, to prawdopodobnie mówi Wam coś takiego jak Proof of Stake, no, czyli w zasadzie nagrody za stakeowanie naszych kryptowalut. W tym wypadku są to nagrody za dostarczanie płynności i może być to coś podobnego na zasadzie właśnie czegoś takiego, jak mieliśmy w kosmosie, jeśli macie swój wallet Keplr. No i to działa na bardzo podobnej zasadzie, czyli my przelewamy tokeny na wallet i my te nasze tokeny delegujemy do walidatorów. Te osoby, do których wysyłamy tokeny, one dostają coś na zasadzie inflacyjnych tokenów i później one je rozdzielają między osoby, które im właśnie przesłały te tokeny i później jest to na zasadzie im więcej przelałeś, tym większy procent oczywiście dostaniesz. A jeśli chodzi o takie główne różnice między Proof of Liquidity a Proof of Stake, no to w tym wypadku, jeśli chodzi o BERACHAIN, to walidatorzy nie tylko tak jakby produkują te bloki, ale także przydzielają tokeny BGT, czyli coś innego niż właśnie token, który jest listowany na Bybicie, token BERA.
Jeśli my oddamy walidatorom nasze tokeny BERA, no to my dodatkowo też dostaniemy właśnie nagrody w tokenach BGT, czyli jest to dodatkowa właśnie nagroda. Jeszcze zobaczmy sobie na dystrybucję i alokację, bo mówiliśmy o airdropie, mówiliśmy o Proof of Liquidity, więc na tą alokację, no mimo wszystko musimy sobie jeszcze zerknąć. Jeśli chodzi o to, to prawie połowa wszystkich tokenów, czyli 48, 49 prawie procent leci właśnie do społeczności, 20% leci na rozwój ekosystemu, dla inwestorów mamy 34%, dla osób, które rozwijały projekt, leci blisko 17%, no i właśnie na airdrop mamy 16% wszystkich tokenów. Jak widać, listing poszedł naprawdę dobrze. Jeśli chodzi o ten projekt, to mieliśmy tutaj fair launch, więc nie było możliwości zakupu tych tokenów w presale'u. Przez to też oczywiście mamy mniej osób, które tych tokenów chciałyby się później pozbyć. Mimo wszystko, jak widać, mamy po tych pięknych wzrostach tak naprawdę, bo doszliśmy do blisko 15 dolarów. Mamy oczywiście spadki, co tak naprawdę jest również naturalne, jeśli projekt miał airdrop i odblokowywał go również w dzień listingu. Jeśli chodzi o ten projekt, no to wszystko, co powyżej 10 dolarów, moim zdaniem bym odcinał kupony od tego całkowicie. Wszystko, co powyżej tej kwoty, to powinna być strefa, na której już powinniśmy się realizować. Powinniśmy kupować niżej, a okolice tych 10 dolarów to powinny być okolice nie kupna, a sprzedaży naszych tokenów. I również pułap od właśnie 10 do tych, powiedzmy, 5 dolarów, to powinien być pułap, w którym my obserwujemy tą cenę. W tym wypadku między tą ceną, tak jak teraz widać, zeszliśmy do 7,5 dolara, my możemy między tym wszystkim konsolidować tak powoli. Mimo to uważam, że osiągniemy poziom 5 dolarów, a nawet trochę niżej. No dobra, nie 3, ale wydaje mi się, że zejdziemy poniżej 5 dolarów. I właśnie od poziomu 5 dolarów w dół, dopiero wtedy ja będę zaczynać osobiście akumulację właśnie tego tokena, bo jeśli hossa potrwa, a przypominam, że BERACHAIN to jest dosyć świeży projekt, to ja uważam, że jeśli ktoś kupi projekt poniżej 5 dolarów, to naprawdę bardzo dobrze na tym wyjdzie. Oczywiście to nie jest porada inwestycyjna, tak jak mówiłem na początku odcinka, to jest to po prostu jak ja myślę i jak ja rozgrywam rynek. I czysto hipotetycznie. Projekt spada, wyłapujemy dołki i powiedzmy, że uśredniamy sobie cenę właśnie do tych 5 dolarów. No można kupić wyżej, można kupić niżej, średnia cena to te 5 dolarów. To jeśli na spocie, bo tego nie da się <laughs> zrobić raczej na dźwigni, to jeśli na spocie byśmy się sprzedali właśnie w tych okolicach 10 dolarów, no to mamy 100% zarobione, a jeśli chociaż się zbliżymy do naszego poprzedniego ATH, powiedzmy do 13 dolarów, no to mamy 160%. Naprawdę bardzo fajne liczby, szczególnie że będzie to stosunkowo bezpiecznie, jeżeli rynek nie pierdolnie, no to naprawdę będzie to dosyć stosunkowo bezpiecznie i będziemy mogli pomnożyć nasze środki. Jeśli chodzi o Bitcoina, to tak naprawdę na bardzo szybko go omówmy. Zbliżyliśmy się tak naprawdę do naszego prostokąta, który jest naszym wsparciem. Kiedy go przebijaliśmy, no to zazwyczaj mieliśmy kilka dropów. Mieliśmy tutaj drop do 90 i tutaj znowu prawie 90 tysięcy zahaczyliśmy. I ten poziom będzie kluczowy, bo jeśli mamy dwa razy testy właśnie naszego wsparcia, no to za trzecim razem ta historia pokazywała, że jeśli my się przełamiemy przez to wsparcie, no to możemy spać troszeczkę niżej i na troszeczkę dłużej. Oczywiście nie musi tak być, mimo wszystko zazwyczaj tak to było, że jeśli pewien poziom jest testowany właśnie dwukrotnie, no to jeśli zrobimy to trzeci raz, to właśnie on nam trochę mocniej może pierdolnąć. I szczerze mówiąc, mam nadzieję, że ten scenariusz się nie sprawdzi, bo oczywiście też nie musimy spadać w dół, możemy pójść w górę i testować kolejny poziom, który zaczyna nam się właśnie od tych 100 tysięcy do około 102 tysięcy i tutaj możemy go równie dobrze za niedługo testować. Więc wróżbitą nie jestem, nie powiem wam, gdzie jutro będziemy, tylko uważam, że warto tutaj wspomnieć, że jeśli zejdziemy poniżej właśnie poziomu 96, 94, no to mamy bardzo duży potencjał na dalsze spadki w dół, które będą nieco dłuższe niż takie flash dropy, które mieliśmy wcześniej i mogą być również nieco głębsze, więc na to wam bym się też radził przygotować. Jeśli chodzi o Ethera, to tak naprawdę sprawdziło nam się to, co mówiłem w moim ostatnim odcinku, bo nagrywałem materiał o tym, kiedy byliśmy mniej więcej w tym poziomach cenowych i moją predykcją taką było właśnie wejście do tego poziomu i delikatna konsolidacja, ewentualnie właśnie mówiłem, że w czasie możemy po prostu wejść, wyjść, wejść, wyjść, ale finalnie kiedy ten rynek nam odżyje, on i tak jest żywy, ale kiedy nam delikatnie jeszcze odżyje i powiedzmy ten Ether, on może ruszyć z kopyta. Chodzi mi o to, że on może ruszyć z kopyta, nawet nie będziemy wiedzieli kiedy, bo XRP było nieżywe przez kilka lat i tak naprawdę jak wystrzeliło, to się wszyscy zdziwili łącznie ze mną. Więc tutaj również taki potencjał drzemie, tylko w najbliższym czasie powiedzmy, że tego nie przewiduję. Bardziej spodziewam się właśnie dochodzenia do poziomów około 3000 i odbijania się od nich po prostu góra, dół, góra, dół, aż pewnego dnia, kiedy rynek odżyje, będzie wiatr w żagle, to po prostu wybijemy się właśnie nad poziomy 3000 i spróbujemy właśnie przebić opór około 3300. Jeśli by się tak stało szybciej, no to tak naprawdę warto mieć tego Ethera w zapasie albo jakieś USDT, żeby otworzyć longa, no bo mówię, to są momenty.
To jest czasami jeden dzień, kiedy potrafimy właśnie z takiego poziomu wystrzelić do powiedzmy nawet 4, tak? Takie rzeczy też się zdarzały. Więc na to również trzeba być przygotowanym. Oczywiście to się w ogóle nie wydarzy, jeśli Bitcoin będzie dalej spadać, a sentyment na rynku będzie się stawał coraz bardziej negatywny. I prawdopodobnie czekacie na wskaźnik, o którym wam mówiłem na początku tego odcinka. Będzie to mój własny wskaźnik, który będzie wkrótce udostępniony dla użytkowników grupy Jakub Card Pro, którzy dołączyli w zasadzie za darmo i za darmo również otrzymają ten wskaźnik. Więc jeśli chodzi o ten wskaźnik, to będzie wskaźnik na zasadzie super trendu, który pokazuje wam dobre momenty na kupno oraz sprzedaż Bitcoina, Ethera i jakichś kryptowalut, które mają po prostu większą kapitalizację. I nie będzie to wskaźnik, który będzie miał 100% skuteczność, ale musicie mi uwierzyć, że na 4-godzinówkach, co zaraz zobaczycie, naprawdę bardzo dobrze się sprawdzał. Jeśli chodzi o ten wskaźnik, to on tak naprawdę będzie uwzględniał wiele różnych wskaźników i łączył je w jeden. Mamy tutaj od trendu, od wolumenu, od RSI-a, EMY i tak dalej, i tak dalej, MACD. Wszystko ustawione po prostu tak, żeby on jak najlepiej pokazywał właśnie te momenty wejścia oraz wyjścia. Ja rozegram sobie na tym wskaźniku około 2-3 pozycje i wam go również udostępnię. Oczywiście dla osób, które są zarejestrowane na grupie CardPro, ale to już wszystko wiecie. Więc zobaczcie mniej więcej, jak ten wskaźnik będzie wyglądać i jak on w zasadzie się sprawdzał w przeszłości. Jak widać, radzi on sobie, moim przynajmniej zdaniem, naprawdę bardzo dobrze. Ja jestem mega zadowolony i jeśli chodzi o te ostatnie momenty w takim, na 4-godzinówkach jesteśmy, no to pokazywał wszystko bardzo fajnie i bardzo można było to dobrze rozgrywać. Oczywiście trzeba wiedzieć też, jak takich wskaźników używać, bo mimo wszystko jeśli tradujemy, to gdzieś przy tym wykresie musimy być i jak wychodzimy na plus z jakiejś pozycji, to zabezpieczamy stop lossa choćby na zero. Ustawiamy sobie jakiś taki racjonalny take profit i po prostu wtedy tą pozycję możemy odpuścić, bo w najgorszym wypadku właśnie wychodzimy na zero. Ja uważam, że to naprawdę będzie dobry wskaźnik i też oczywiście się z wami nim podzielę totalnie za darmo. Więc jeśli jesteś zainteresowany otrzymaniem takiego wskaźnika, no to nic prostszego niż wypełnienie właśnie tego formularza googlowskiego. Tam tworzycie konto z mojego linku, podajecie swój numer użytkownika, robicie KYC i to w zasadzie tyle. Po tym wszystkim dostajecie dostęp do moich zagrań. Nie. Po tym wszystkim dostajecie dostęp do moich zagrań, jeśli takie się pojawią, bo stawiam tutaj na jakość, a nie na ilość. Więc link macie pod każdym filmem. Myślę, że warto również dołączyć do tej grupy i łapać jak najszersze spojrzenie na kryptowaluty.